Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Pokemonów Shining Fates, a dzisiaj ze mną jest znowu Kubuś.
Siemano.
I zrobimy pierwszy pojedynek e, z kart Pokemon, że no, dajemy wszystkie common e, i reverse i no i rare, no.
I po prostu tylko te rerki, nie? No, tak.
No jeszcze, no, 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 <laughs> no tak, no i tu mamy e, ELDEGOSS V Shiny i Kubuś tam otwiera drugiego.
No tak, no tak to będzie wyglądać. No to zaraz pokażę wszystko.
Otwieramy.
To otwieramy od razu.
Jest dziesięć paczuszek, każdy ma po pięć.
Już tutaj pokazuję wam wszystko, jak to wygląda. Ale tutaj mam jakiegoś szefa totalnego.
ELDEGOSS V, promo karta. Nie wiem, czy mi złapie tego fokusa, czy nie. No, jakoś dzisiaj nie chcę łapać tego fokusika, ale dobra. ELDEGOSS V.
I tutaj jest ten, nie wiem, jakiś e, kurczak.
Kurczak, no.
<laughs> A tutaj macie kod do niego.
No, możemy dać go do sleevesa.
Tak jest. Wrzucamy
A właśnie, nie dałem wam kodziku do Eldegossa. Czekajcie, czekajcie, że wam daję. Ck. Proszę bardzo.
wszystko.
Dobra, tu jest moja, moja piąteczka.
Tu jest moja. Dobra, no to co?
Ja mam taką. Ty zaczynasz... O, ty masz troszkę z Charizardem.
Dobra, ja tu muszę tak z boku trochę. Tam.
No to tak otworzę tutaj szybko za kamerką, chociaż... No oczywiście jak chcę szybko, to nie chcę.
Dobra. Wybaczcie, że na razie jest trochę z boku, ale tak to musimy zrobić. Bo, ja, bo jakby siedzimy tutaj obok siebie i tak dalej.
Dobra. Mm.
Tutaj jest...
Drugi kodzik.
I, I czekaj.
Nie wiem, czy dobrze nam wyjdzie ten pojedynek, czyli raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I teraz tak, te dwie i tą dajesz jeszcze do góry.
Te dwie, ta, te dwie karty. Tak, i tam jeszcze daję do góry.
Dobra, to i, i te, to są commony, to można tam na szybko pokazać.
Ta, no. Komuny dajemy na jedną półeczkę, znaczy na no, stronę.
No, wywalone po prostu, nie?
O, może ja sobie dam tutaj.
No, ja tutaj. I co?
I
Pierwsze wyciągamy to. Tutaj, tutaj. I dawaj. To co?
trzy, cztery.
Cztery.
Rewersy. Nie ma e, tego, tego shiny.
Nic wyjątkowego, nie?
No i teraz to.
Dobra. Trzy, cztery.
No i też. A nie, ty wygrałeś, bo ty masz holo. Ja mam po prostu normalnie Rare Professor Research. No to ci wygrałeś.
Dobra, dobra.
No to zgarniasz te karty. Tak to zróbmy, że wiesz.
<laughs> Dobra. Kumam, kumam, o co chodzi. Jak w wojnie, nie?
Next cards, nie?
<laughs> Jak w wojnie, stary. Kto ma lepsze karty?
No to no to możesz wziąć ten. O, o sobie wygrałeś.
A? Dobra.
O, I goes first. Czyli jeden zero.
Yes, easy. Easy for me, man. Jak ja tu zaraz knockout robię Charizardem. Jak ktoś trafi Charizarda, to z miejsca wygrywa, dobra?
No.
Dobra, git.
Tak jak będę wygrywał, to zrobię comebacka na trzy jeden, to nie wiem, nie wiem, czy się zgodzę na takie zasady. Tu macie kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobra. O Jezu.
I te dwie karty.
Poczekaj, bo mi się tak dłużej otwierało. Patrz, tu cyk, macie kod. Brać.
Ja już sobie odłożyłem, zmieniłem to. To są oczywiście te.
Cztery. Raz, dwa.
I ta jeszcze karta. No i ja mam te.
Czekaj.
Oh boy.
Dobra, no to czekaj, jeszcze pokażę na szybko jakoś tu to w miarę.
Ale to nie pokazuję, bo to są, wiesz, po prostu te.
Dobra, commony.
Come on, yeah, bro.
Dobra. Trzy, cztery. No takie zwykłe.
Znowu rewersy.
Zwykłe. Trzy, cztery.
Cztery.
Uuu, lala!
Uuu, ten Ditto Max co był? Czekaj, tam. Nie wiem, ile widać na monitorze, ile to jest.
Dobra, idę obczaić.
I dobrze, tam mamy obstalone. No to, to nie jest Shining, ja się pomyliłem. Ale Ditto V Max, ładna karta. Trzeba dać do sleevesa.
No, ale powiem ci, jest mocny traf.
No, jest mocno.
<laughs> Jest potężny. No ja na razie dostałem chyba w łeb. Masz moje commony, weź sobie ich, nie potrzebuję.
<laughs> Nie potrzebuję się wszystko. To ja dam tutaj, że...
No ja na razie nie mam takiej karty, żeby do sleevesa wkładać.
Oh boy.
Dobra, next.
Mega Charizard. Lepiej co otworzyć.
Lecimy, lecimy. Trzeba trafić coś potężnego.
Give me Charizard, please. Kodzik. Szybciutko. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa i to.
I raz, dwa i obracamy.
No tu commony, no to.
Commons. No i lecimy.
Dobra. Trzy, trzy, cztery.
Reverse. Czekaj. O. Nie wiem, czy ja dobrze... O, chyba źle to zrobiłem.
Oj, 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 oj.
Coś, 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 coś źle zrobiłem. Nie wiem, czy dobrze. Nie.
Ta.
Nie, nie, bo to jest ten Drednaw z tamtego. Nie, po prostu ja nie miałem chyba. Dziwne, nie miałem.
Lol.
Dobra, może tak nie być czasem, ale chyba...
Dobra. Trzy, cztery.
I czekaj, sprawdź, czy to jest Amazing Rare!
Czyli fajna karta.
Ta, fajna karta.
Czyli mnie zniszczyłeś.
No, ta, czekaj, to jest rarka?
<laughs> Dobra.
No, rarka. dwa jeden.
Zostałem zniszczony.
Tą rarkę Amazing Rare. Na chwilę się pogubiłem, bo myślałem, że reverse to drop, nie? A tu coś... Ten reverse zagubiony był.
Oj, wyszko.
I Amazing Rare, fajnie wygląda.
<clears throat> Tutaj jakiegoś mamy.
Nie wiem, jakiegoś ptaszka.
Dobra, let's go.
Nie znam się aż na tyle, żeby wiedzieć.
O, ja się w ogóle nie znam.
Ja sobie reaktywuję te wszystkie Pokemony i sobie oglądam po innym odcinku. O, tam jest.
O, otwieraj się.
Syk. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz
Raz, dwa, trzy, cztery.
czwarta obracamy. Cyk.
Cyk, cyk. Dobra.
No i komsy to cyk. Dajemy na to.
Dobra.
I reverse. To.
Trzy, cztery.
O, mamy.
No ty, ty masz jakiegoś lepszego, nie?
Ta shiny, widzisz? Tak wygląda ten shiny.
A, widzę, widzę, widzę.
Ale to wiesz, najważniejszy cios jest chyba rarka.
Dobra.
Znaczy, właśnie nie wiem. Zróbmy tak, że w tych jest ja wygrywam, a jak ty wygrasz w rare, to dogrywka.
Dobra. No, dobra, musimy tak...
Da.
Ale jak chcesz zrobić dogrywkę?
Że jeszcze jedna paczka. O i została ostatnia. ostatnia.
No ale... Jak?
I zwycięzca zgarnia wszystko. Zróbmy tak.
Dobra, dobra, dawaj.
Da.
Trzy, cztery. O Boże, co to jest? Cośmy trafili, stary.
Ja mam rarkę, bo jest gwiazdeczka. No ty też masz gwiazdeczkę. No.
No to nie jest rerka, mordo. <laughs> To jest rerka dla ciebie, byk.
O ja. O.
To co, trzy jeden dla ciebie. Dobra, to aż w dupcie dostałem, ale jeszcze mogę wygrać. To jest jedna, <laughs> jedna, jedna rzecz musi być spełniona.
No nie ma szans, nie ma szans.
Ale nie, ja wierzę, ja wierzę, Charizard is coming. Mówię wam, Charizard mi wleci teraz. Tutaj. Charizard na paczuszce.
A jaką mam?
Charizard w paczuszce. Tak właśnie będzie.
Zrobię.
Ale to jest taka luźna. Taka dziwna.
Pokaż.
No patrz. Taka luźna tutaj jest.
Nadmuchana taka.
No, tam pewnie był czar...
Wiesz, fake, fake.
Pewnie Charizarda tam dali. I odjęli jedną kartę, tak żebyśmy po prostu wiesz.
Ta, bo ludzie wiesz, że ważą te karty?
<laughs> To mnie bawi.
Nie wiem, po co ważyć karty, jak i tak ich kupiłeś, że już chcesz sobie otworzyć, to po co sobie spoilerować.
Ważyć karty. dwieście I Q. Dobra. Cztery. <clears throat> Jest teraz dwa.
Dobra, odjąłem.
Ja też mam.
O, czekaj, bo ja i tak odjąłem, ale nie damy.
To są zwykłe.
Tutaj.
Ale fajny.
Szłotki. Dobra. No już nie pamiętam, ej, ja nie pamiętam, czy ja dobrze tak, wiesz, przekasowałem, bo to są te dwie ostatnie.
Dobra, dobra, dawaj, no.
Da.
Trzy, cztery.
O! O, o boy.
To, to ty źle zrobiłeś, stary. Ale co to jest?
Czekaj.
To jest drogie, bogate? <laughs> Nie.
To jest shiny, więc to, to może być... Więc chyba to dobrze zrobiłem, bo to jest shiny, to jest shiny, widać te gwiazdki, co nie? Więc dobrze zrobiłem.
Ale to nie jest rarka? To jest rarka.
Rarka jest tutaj. No to mamy tutaj naszego Centiskorch. Nie wiem, czy dobrze pamiętam.
Oj, chyba coś że jest, zostałem znokautowany.
No.
W ostatniej rundzie.
I?
Trzy, cztery.
Ojej.
I hole jeszcze mam.
No ja nie, nie wiem, u mnie pod koniec było fatalnie. U mnie moja drużyna kondycyjnie odpadła po pierwszej paczuszce. Niestety.
Kondycja, kondycja. No czasem tak jest.
Niestety, odpad odpadliśmy. No ale co, raz się wygrywa, raz się przegrywa.
I pokażmy. To były dwie promki. No i dropło nam tak.
No ja nic lepszego nie dropłem.
Ditto V MAX. Amazing Rare Yveltal. Centiskorch V MAX. Shiny. I Shiny Galarian Stunfisk. No to co? Pojedynek ile? cztery jeden?
cztery jeden.
No tak, P S G z Barcą, więc S. Yy, to co?
Zostałem zniszczony niestety.
No, może rewanż na swoim terenie.
Ale następnym razem... Następnym razem...
Może odbijesz się.
<laughs> Tak.
<laughs>
Tak będzie. Dobra, no tyle chyba, nie?
No to co? No to pamiętajcie o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu tego kanału. To tyle. Siemanko!
Siema.